Witam bardzo serdecznie, z tej strony Nastałek Piotr. Tym razem chciałbym podzielić się z Wami pewnym nowym biznesem. Pokazał mi to człowiek, do którego mam bardzo duże zaufanie. Marketer internetowy od wielu, wielu lat, zarabiających naprawdę bardzo przyzwoite pieniądze. Człowiek ten pokazał mi biznes, który nazywa się HourlyRevShare. Jest to bardzo nowy projekt, ma niespełna dwa miesiące, dokładnie czterdzieści bodajże czterdzieści cztery dni. Tak więc e, można powiedzieć, że jest to biznes, który może się okazać e, wielkim hitem albo wielkim niewypałem. E, ja uważam, że do odważnych świat należy i warto zaryzykować, e, zwłaszcza jeśli chodzi o niewielkie kwoty, a <clears throat> możliwość e, zarabiania pieniędzy jest e, bardzo e, solidna. Tak więc e, osobiście e, bardzo mi się ten biznes spodobał. Mogę powiedzieć tutaj o, o swoich doświadczeniach i, i o tym będę opowiadał. Tak więc jeżeli chodzi o support, jest rewelacyjny. Jeżeli chodzi o wypłaty, mogę powiedzieć, że jest to mistrzostwo świata, ponieważ w, po zleceniu, jeżeli chodzi o dzień, to w przeciągu godziny mamy pieniądze na procesorach płatniczych. <clears throat> Przepraszam, także jest to naprawdę bardzo, bardzo unikalny biznes. Zwrot zainwestowanych środków, ponieważ jest to inwestycyjny biznes, jest również imponujący. cztery i pół do sześciu i pół procent dziennie od zainwestowanej kwoty na trzydzieści dni, czyli naszą, naszą inwestycję pozostawiamy w ich rękach na trzydzieści dni, natomiast swój zysk możemy wybierać codziennie. Ja już tu spotkałem się z zarzutami, że jest to hype, że jest to piramida, że różne rzeczy. Uważam, że nie do końca, przynajmniej z tego, co mówi właścicielka tego biznesu, z którą mam kontakt i z którą każdy z uczestników może mieć kontakt, <clears throat> ponieważ jest dostępna na czatach technicznych tego biznesu i można z nią rozmawiać. Można ją dodać do znajomych na Skype i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Środki nasze są inwestowane w Forex, również zarabiają na reklamach. Tak więc z tego, co ostatnio w takim newsletterze pisano, w przeciągu tygodnia HourlyRevShare na, tylko na reklamach zarobiło dwadzieścia sześć tysięcy dolarów w przeciągu jednego tygodnia, także są to bardzo dobre pieniądze. Tak więc mówią, że stąd mają nasze, stąd idą nasze wypłaty. Ja jak gdyby no nie mam powodu, żeby w to wątpić, tak. Więc tak, każdy z uczestników oczywiście ma swój link polecających. Tutaj jest mój. Znajdziesz go tam poniżej tego filmu na, w opisie na YouTube. Jest to link polecający. Podstawowa strona tutaj to jest dashboard, tak, gdzie znajdziemy różne informacje na temat naszych operacji, naszego biznesu. Ja mogę Wam powiedzieć, że jestem tutaj od dwudziestego trzeciego grudnia, dzisiaj jest piętnastego styczeń, więc powiedzmy, że troszeczkę ponad trzy tygodnie. Cały mój wkład tutaj to było siedemset siedemdziesiąt dolarów. W tej chwili pieniądze, którymi tutaj obracam, to jest ponad trzy tysiące dolarów, także <clears throat> bardzo dobry przyrost. Oczywiście mam poleconych, co, co jest nie bez znaczenia. A więc tak, na stronie dashboard mamy tutaj nasz codzienny, tutaj jest nasz codzienny zarobek z naszej, <clears throat> z naszej inwestycji. Oczywiście to nie jest całość, ponieważ ja właściwie co, co, co godzina, co, czasami co dwie reinwestuję środki, które zarabiam. No to jest to tutaj to jest szesnaście przecinek pięćdziesiąt osiem, to jest tam z, z ostatnich chyba dwóch godzin. Balance commission to są pieniądze, które ja zarobiłem dzisiaj tylko i wyłącznie z poleconych, procent od ich wpłat oraz procent od ich zarobków od reinwestycji. Także jak widzicie, jest to bardzo solidne. Jeżeli chodzi o wypłaty, od razu uprzedzę tutaj wszelkie no, obawy. Nie ma żadnych problemów. Oczywiście jest nowy biznes, jest to nowy biznes, różne rzeczy się mogą z tym zdarzyć. Natomiast, tak jak mówię, ja bazuję na tym, co dzieje się dotychczas. Absolutnie nie mam żadnych podstaw, żeby podejrzewać tych ludzi o jakieś niecne <clears throat> zamiary tutaj względem uczestników, wręcz przeciwnie. Także jak widzicie, jest to z, z, z ostatnich dwóch godzin mój zarobek. Tutaj jest, jeżeli chodzi o, o poleconych i, i ich obroty, że tak powiem, no to dzisiaj zarobiłem sto dwadzieścia dolarów, co uważam, że całkiem nieźle jak na trzeci tydzień działania. Tutaj dzisiaj nie wiem, no też była, byłaby przyzwoita kwota, gdybym jej nie reinwestował. Tak więc tak wygląda dashboard. Tutaj mamy specjalne kalkulatory. Są tutaj trzy plany. Pierwszy plan jest to cztery i pół procent dziennie, drugi pięć i pół procent dziennie, trzeci sześć i pół procent dziennie od wpłaconej kwoty i zależy, jakie pieniądze tutaj wpłacamy, tak? Więc do trzystu dolarów mamy pierwszy plan, do tysiąca mamy drugi plan, powyżej tysiąca mamy trzeci plan. I tak jak wspomniałem, pieniądze powierzamy im tylko i wyłącznie na trzydzieści dni. Także uważam, że warto, warto spróbować swoich sił tutaj, tym bardziej, że polecanie nie jest konieczne, można zarabiać kompletnie pasywnie. Tak więc co mamy? Dashboard, Buy <clears throat> Active Ad Packs, to jest też bardzo ważna zakładka tutaj, to jest tak jakby no nasz in, nasze inventory, tak, nasze to, co teraz dla nas pracuje. I tak jak widzicie, ja tych reinwestycji mam sporo, tak, no dzisiaj inwestowałem, czyli pięćdziesiąt trzy i osiemdziesiąt dolarów już, tak. Wcześniejszy czternasty, tutaj widzicie takie małe inwestycje moje trzynaście, trzydzieści cztery, szesnaście, osiemdziesiąt siedem, dwanaście, czterdzieści, trzydzieści osiem dolarów, także wczoraj był to mój cały zarobek.
Ja zacząłem od samego początku kwotą sześćset dolarów. Proszę, tutaj ona jest. Już ta kwota dla mnie zarobiła siedemset sześćdziesiąt osiem, więc już jestem sporo na plusie. Ja już tutaj robiłem wypłaty, wypłaciłem trzysta dolarów, nie było żadnych problemów. Momentalnie pieniądze pojawiły się na S T P. Ja te pieniądze akurat reinwestowałem z powrotem. Że mam taki swój plan, żeby tutaj do pewnego momentu czynić reinwestycje, a później wypłacać sobie profity. Także jest to zakładka Active Ad Packs, tak? Jeżeli chcemy kupić kolejne ad packi i reinwestować nasze środki, to mamy tutaj taką zakładkę. Mamy też naszą taką historię zarobków. To jest bardzo ciekawa zakładka. Pokazuje, w jakim tempie się to dzieje, ponieważ w Hourly RevShare mamy naliczenia co godzinę. Także jest to bardzo unikalne. Można powiedzieć, no żaden biznes chyba, który przynajmniej ja znam, nie nalicza pieniędzy co godzinę. Jak widzicie, <clears throat> jest tutaj godzina zero zero pięćdziesiąt dwa <clears throat> zero pięć, zero zero pięćdziesiąt dwa zero dwa, także w przeciągu trzech sekund zarobiłem tutaj prawie pięćdziesiąt centów. I tak właściwie cały dzień to jest non-stop, non-stop, non-stop liczone. Także to są malutkie kwoty, ale one przybywają w, w przeciągu paru sekund, tak, czy, czy parunastu. Także summa summarum zbiera się bardzo solidna kwota w przeciągu dnia. Także to jest taka zakładka. Też następna istotna zakładka to jest Referral Center, gdzie mamy wszystkie informacje na temat naszych poleconych, ile pieniędzy zainwestowali, kto się zapisał, jakie proce-, jakie kwoty z ich inwestycji my zarabiamy. Także tutaj widać bardzo dobrze, tak, cały czas co chwila jakieś pieniądze nam przybywają, także z reinwestycji naszych poleconych. Na dole mamy następną zakładkę, tą tabelkę, gdzie mamy pokazanych naszych poleconych, jakie pieniądze tutaj wpłacili i ile już do tej chwili zarobili, tak. Że widzimy, są osoby, które całkiem solidne pieniądze tutaj ulokowały i nie żałują. Zarabiają naprawdę bardzo dobrze. Także tak to wygląda. Co mogę powiedzieć? No, tak jak wspomniałem wcześniej, uważam, że do odważnych świat należy. Nie mogę tutaj zagwarantować, że każdy będzie zarabiał duże pieniądze, natomiast są duże przesłanki ku temu, żeby ten biznes przetrwał, ponieważ ludzie, którzy go prowadzą, no, przynajmniej dla mnie wydają się bardzo, bardzo wiarygodni. Biznes rozwija się w bardzo szybkim tempie. Na czterdzieści cztery dni, które ma za sobą, w tej chwili jest Zobaczymy dokładną ilość uczestników, ponieważ będzie tutaj podana. Ilość uczestników jest trzy tysiące siedemset trzynaście, więc naprawdę błyskawiczny rozwój. I wydaje mi się, że warto spróbować, tak więc jeśli Cię to w jakiś sposób zaciekawi, zainteresuje, zapraszam do kontaktu ze mną. Tam poniżej tego filmu w opisie będzie kontakt do mnie. Mam taki plan w ogóle na ten rok, takie postanowienie <laughs> noworoczne, że sto osób doprowadzę do zarobków minimum półtora tysiąca dolarów miesięcznie w różnych biznesach inwestycyjnych i nie wspominam tutaj o głównym biznesie, którym się zajmuję. To jest kompletnie inny pomysł, inny projekt. Tak więc jeżeli jesteś zainteresowany zarabianiem online, inwestowaniem online w, no, w bardziej wiarygodne biznesy, których jest wiele i które są testowane przez, przez ludzi, którzy przez lata jak gdyby wyspecjalizowali się w zarabianiu w ten sposób, zapraszam do kontaktu. Mam nadzieję, że nawiążemy współpracę i będziemy wspólnie zarabiali pieniądze online. Także bardzo Ciebie pozdrawiam serdecznie. Moje dane kontaktowe są poniżej filmu. Pozdrawiam, Nastałek.